Witam wszystkich serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj mamy dziewiątego września. Pokazuję Wam, jakim traktorem jeździmy. Jest to Shiba Aura, trochę się zdarło, S T trzysta dwadzieścia jeden. Jak ktoś się pytał odnośnie tego traktora, który ciągnie platformę. Platforma jest to polska platforma firmy Wodziński. Dosyć popularna. O, mamy trzy takie, plus dwie innej polski, polskiej firmy Lisickiego. To już też kiedyś Wam pokazywałem na kanale, ale jeszcze pewnie z jakiś materiał Wam pokażę. Nie będę się za bardzo o tym rozwodził. Natomiast chciałem pokazać to, co robimy. Może w tą stronę, tam świeci słońce. E, czyli tak, dół mamy już zrobiony. Zawsze najpierw się robi dół, a później górę platformą, żeby tymi platerami, które wystają, nie podrzucać gruszek. Jest to konferencja. Zostało nam jeszcze trzy, może cztery dni zrywania tej konferencji. Później jeszcze mamy inne odmiany gruszki i jeszcze później będziemy zbierać jabłko, odmianę Junami. Także to jabłko w naszej firmie później się zaczyna. W tej drugiej firmie, gdzie pracuję, to już zrywają Elstara. Także tak to wygląda. Zobaczcie, że drzewa oblepione. Niby miało być w tym roku słabo, ale, ale jest całkiem nieźle. Teraz odnośnie jak powinno być wysoko robione. Mniej więcej tutaj. Zobaczcie, ktoś zostawił. To też są niskie osoby, dziewczyny po metr sześćdziesiąt. A może gdzieś przy podjeździe ktoś po prostu tego nie zerwał. No oczywiście to, co na dole zostało, to również będziemy zrywać. Rano padało, gdzieś tak mniej więcej do dziesiątej padało, lało, ale według mnie to, mi to na przykład nie przeszkadza. Deszcz, ja jestem do tego przyzwyczajony i dużo lepiej, że po prostu padało rano, a teraz nie pada. Te wszystkie rzeczy, które tam przemokły, mogą wyschnąć, te, te, te kurtki, no wiadomo, gdzieś tam i po rękawie trochę przecieknie, ale około dwudziestu jeden do dwudziestu dwóch stopni dzisiaj fajnie. Też po tych wszystkich upałach można trochę odetchnąć. To powietrze już jest dużo bardziej znośne, także jak dla mnie super. A wcześniej temperatury były i, i po trzydzieści stopni jeszcze w tym tygodniu, także naprawdę możemy sobie odpocząć. Nam jeszcze kilka wjazdów zostało, dwie ekipy na górze, łącznie cztery osoby, a reszta już pojechała na inny sad i tam zaczynają doły. No i później my przyjedziemy platformami i będziemy robić góry. Także mówię, możecie sobie zerknąć, że naprawdę nie jest źle. No wiadomo, że już trochę jest zgnitych, tak jak tutaj.
Akurat ta strona, ten zewnętrzny kant, tutaj Wam pokażę, o co chodzi, jest przy żywopłocie. I po prostu stąd, tu są ptaki, tu jest cień, dlatego akurat tutaj będzie więcej tych zgnitych. Trochę jest zgnitych, trochę jest żółtych, ale jakieś tam lipy nie ma. Ogólnie, ogólnie ta gruszka naprawdę jest niezła. Także mówię, oblepione drzewa, fajnie się zrywa, pogoda fajna. Trochę dzisiaj popadało, no ale to jest normalne. No już mamy wrzesień, także coraz więcej tego deszczu będzie. Temperatura zacznie spadać. No jak co roku, nic, nic nowego tutaj nie ma. Także mówię, kolejny materiał nagram, jak będziemy albo jakąś inną gruszkę zrywać, może na takich starych drzewach. Może te, coś więcej powiem o tej platformie tej drugiej firmy Lisickiego. No i później też te, te jabłka. Jak coś będzie ciekawego się działo, to na pewno Was poinformuję. Możecie napisać w komentarzach, jak u Was zbiory wyglądają. Czy jesteście zadowoleni, czy, czy gruszki fajnie wyrosły, czy macie dużo gruszek, jabłek, jak to u Was wygląda, czy ceny są dla Was zadowalające. Ja na razie nie wiem, jak to u nas wygląda z cenami. W tamtym roku e, za jabłko było słabo, natomiast gruszka miała wysoką cenę. Teraz jeszcze nie wiem jak, dowiem się to, to czy w kolejnym materiale, czy gdzieś w komentarzu dam Wam znać. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia.